To wspaniały dzień dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Który zespół skończy mecz z uśmiechami na twarzy? Halo, tu Gelsenkirchen. Nadajemy z Arena auf Schalke. Życzymy sobie i Państwu dobrego widowiska. Oby było o czym dyskutować po meczu. A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy. Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. Hiszpania zmierzy się z Włochami.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali.
Uwaga, ma szansę! Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Wrzuca w okolice jedenastego metra. Dośrodkowanie z narożnika boiska, ale prosto w rękawice bramkarza. Nieczyste zagranie rywali. Hiszpanie będą podchodzić do rzutu wolnego. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Niewiarygodne! Donnarumma! Nie ma bramki! Oyarzabal teraz przy piłce. Gavi przy piłce. Uwaga, będą prowadzić! I mamy pierwszą bramkę meczu. Mają co świętować.
Mamy powtórkę. Wszystko wskazywało, że do tego dojdzie. Udało się ułożyć ten mecz pod siebie i teraz wypracować z tego bramkę. Ach, radość na twarzy trenera świadczy o tym, jak wiele pracy i serca wkłada w tę drużynę. Na pewno cieszy się z tego prowadzenia.
Jest rozpoczęcie gry. Włosi bramkę za rywalami. Jaka będzie ich odpowiedź? Federico Chiesa. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Ale tutaj już czeka wsparcie. Sędzia gwiżdże. Wolny z tej pozycji będzie groźny. Ale przymierzył! Wykonywanie rzutów wolnych to prawdziwa sztuka.
Podelektujmy się jeszcze raz przez chwilę tym uderzeniem z rzutu wolnego. Strzał wewnętrznym podbiciem, podkręcona piłka przeleciała nad murem, a bramkarz mógł jedynie wyjąć ją z siatki.
Po tym golu jest jeden jeden. Aymeric Laporte. Sędzia nie przerywa gry, bo Hiszpanie utrzymują się przy piłce. Ferran Torres z piłką. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Gavi przy piłce. Mikel Oyarzabal. Gavi. I oto przy piłce Rodri. Torres! Brawo! Ratuje tym blokiem drużynę. Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Piłka do nogi Oyarzabala. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Laporte. Grimaldo. Merino. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Jorginho. Frattesi. Zagranie do Chiesy. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu.
Ale atak teraz na piłkę. I Merino. Morata. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Szansa! Czy przełamie impas? Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Chiesa. Di Marco. Podanie do Barelli. Podanie do Jorginho. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Jorginho w posiadaniu piłki. Faul nie! Czysty odbiór w polu karnym. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Piłkę zgarnia Ferran Torres. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Grimaldo. I Merino. Napierają teraz Hiszpanie coraz bliżej pola karnego. Piłka do nogi Oyarzabala. Gavi przy piłce. Oyarzabal przy piłce. Wiemy już, że ten mecz potrwa dodatkowe dwie minuty. Barella. Włosi spróbują pewnie skrzydłem. Dużo mają teraz miejsca. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Morata teraz przy piłce. No i po ataku zagrożenie minęło.
Chiesa. Raspadori. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Jorginho w posiadaniu piłki. Nic z tego nie będzie, przechwyt. Mają teraz szansę na kontratak. I Ferran Torres. Piłka do nogi Moraty. Atak udaremniony. Obrońca był na posterunku. Di Marco. Chiesa. Raspadori. Bastoni. Dobry odbiór Moraty. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Di Marco. Wciąż prowadzi piłkę. Może tu stworzyć zagrożenie. Gavi przy piłce. Rodri. Merino. Bramkarz broni. Zagrożenie nie minęło. Trzeba wybić. Oyarzabal teraz przy piłce. Ponownie Oyarzabal. Grimaldo przy piłce. I to tyle z tej akcji. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry.
Musik, Fußball und Fans.
Muszą szybko wracać do obrony.
Stimmung, Sport und Stars.
Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. I Ferran Torres. Nicolo Zaniolo. Piłkę ma Zaniolo. I wycofanie na przedpole. Uwaga, będą prowadzić! Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Die Nummer fünfundzwanzig. Dani Olmo. Auswechslung bei Italien.
Vom Feld gegangen, die Nummer zehn, Bastadoro.
Zgrywa w pole karne.
Die Nummer neun, Scamacca.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Trochę zbyt pochopnie, nici z kontrataku. Włosi w ataku. Zawsze grają do końca. Czy zdołają tego dowieść, zdobyć zwycięską bramkę? Co za interwencja! Oj, kiepskie miejsce, by tracić piłkę. Groźnie! Włosi mimo faulu utrzymali się przy piłce. Sędzia zaleca grać dalej. Kapitalny blok. Było groźnie. Coraz groźniej atakują Hiszpanie.
Można powiedzieć, że Włosi zdominowali grę w ostatnim kwadransie. Czasu jednak zostało dość niewiele, ciągle mamy remis. Warto zatem byłoby wykorzystać którąś z sytuacji do końca i rozstrzygnąć spotkanie.
No ale jak widać, ponownie szukają okazji do ataku. To musi wejść! Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę, ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry.
siebzehn, Davide Frattesi.
Gavi. Rodri. I podejmują jeszcze jedną próbę. Rozpaczliwie szukają szansy na wyrównujące trafienie. Grimaldo przy piłce. Przy piłce Morata. Ostatni gwizdek. Hiszpanie przegrywają to spotkanie.
Całkiem dobrze im szło, ale jednak w końcówce zmęczenie dało chyba o sobie znać. Zabrakło szczęścia i tych paru minut.
Ja myślę, że tym meczem dokłada naprawdę solidny występ do swojego piłkarskiego C V.
Jest solidna forma, jest i zwycięstwo. Na pewno ma powody do radości po dzisiejszym spotkaniu.